Siemaneczko, siemaneczko. Tak jak zawsze niedziela powinienem opublikować film z trasy, bo mam go przygotowanego, daily vlog, oczywiście pozytywny, z uśmiechem, ale wydaje mi się, że w tym momencie nie jest czas na tego typu film. W tym momencie są ważniejsze rzeczy. Teraz moja koleżanka dała post na Facebooku, że potrzebuje wsparcia dla uchodźców z Ukrainy. Ma tak, dwie kobiety i piątka dzieci. Kto ma jakąś lodówkę, pralkę czy takie tam różne rzeczy potrzebne do życia. A ja mam tak, pralkę, mam lodówkę, miałem to wystawić na Allegro, nie wiem, od pół roku wystawiam na Allegro i szczęście od Boga, że tego nie wystawiłem, że to mam, bo mogę komuś pomóc. Nas jest piątka. Słuchajcie, mamy jedno łóżko dość duże, mamy drugie łóżko, my se poradzimy, a te łóżko na przykład tutaj jak mamy właśnie z córeczką w pokoju dzieciaki, gdzie ta najmłodsza albo Maja może spać, to to łóżko właśnie damy uchodźcom z Ukrainy. Właśnie to łóżeczko mamy, to damy, nam będzie niepotrzebne, też pójdziemy na strych, tam wam zaraz pokażę, że mamy kilka rzeczy i zaraz za chwilę przyjdzie transport i to zabierze. No słuchajcie, właśnie jak mamy jakiś sprzęt, jak mamy możliwość pomagania, to naprawdę pomagajmy. Całe szczęście, że ja właśnie tą pralkę nie wydałem, a w tym momencie Kasia do mnie napisała, właśnie co wystawiła ten post, że zadzwoniła, że bierze wszystko, Adrian, co masz, to biorę, mamy jeszcze koc, jakieś rzeczy i zobaczcie, dobra pralka ona jest. Jest dobra praleczka, wiadomo, już jakiś czas ma, ale ona jest dobra. I mam też taką dużą lodóweczkę, jak widzicie, ona działa, wszystko tu powinno działać. Nie ma żadnego problemu, więc słuchajcie, moi drodzy, jak macie jakiś odpowiedni sprzęt i tak dalej, zobaczcie na różnych grupach czy na różnych forum, kto potrzebuje pomocy, dajcie to. Tak samo jak ja to robię, dlatego taki filmik dzisiaj właśnie postanowiłem zrobić, żeby promować takie pomaganie, bo wiem, jaka sytuacja. Pralka jest cała, nawet córeczka mi pomaga, no nie córciu?
No.
Opróżniłaś już wszystko?
Tak.
Z łóżka? To dobrze.
Tak.
Przejdzie? Powinna. I pójdziemy po pralkę.
Sprzęt, wszystko.
No. Dobra, połóż.
Sztućce, jakieś tam naczynia.
Ole fart. Tak, ale...
No ci jedni powinni już być. Wiecie, muszę zrobić, wiesz co, miejsce w garażu gdzieś tam z tyłu i rzeczywiście zbierać te rzeczy.
Osobiście. No i później wydawać.
I wiesz, jak i znowu, nie, to już będą wiedzieli wszyscy, że u mnie to jest, że można przyjść i coś zawsze się znajdzie, nie?
No dokładnie. No super, właśnie tak trzeba robić.
No to najlepiej.
No. Tylko beze mnie.
Jeszcze idziemy po kuchnię gazową, ponieważ mieliśmy tu kuchnię stawić sobie na dom, który będziemy budować, ale stwierdziliśmy, że my najpierw sobie zakupimy za jakiś czas, a tymczasem właśnie jedziemy do teściów, bo tam mamy w piwnicy kuchnię gazową. Mamy nadzieję, że pomoże po prostu tym uchodźcom, którzy będą gościć w naszym mieście. I takie miasteczko małe Brzeziny, zobaczcie, pomagamy i wy również pomagajcie. Widzieliście ostatnio, co się działo?
Z paliwem w tym momencie na kosztuje 6,20. Paliwo, rozumiecie to? 6,20. Bam, bo ktoś ogłosił, że paliwa nie ma i tu pamiętam, że żona do mnie dzwoni, to że kolejka taka była, że cała ulica nasza była zawalona, ponieważ wszyscy chcą paliwa. Nagle przyjeżdżali beczkami, kurde, mauzerami, żeby tylko zdobyć paliwo. Auto zapełnione beczki, jeszcze mauzery pakowali niektórzy ludzie. Mój kolega wczoraj jechał ciężarówką, wiózł żywność i zatankował tylko paliwa za 50 zł, bo już zabrakło paliwa na stacji. Wysłał mi filmik, ja mówię, no ręce opadają, kuźwa. A wcześniej, kurde, kierowcy pewnie z osobówek mauzery se popakowali w beczki i trzymają teraz w komórce te paliwo, bo bali się przed ceną. Może pierwsza zasada, że bali się może przed ceną, a druga zasada, że też bali się, że tego paliwa zabraknie. Ale też pomyślcie o kierowcach ciężarówek, gdzie wożą to wszystko, tą żywność tam i tak dalej. Jak transport stanie, to bam, nie będzie żywności, nie będzie nic. Dlatego pamiętajcie o wszystkich, a podstawa jest jedna, paliwa nie zabraknie. Mój szwagier pracuje, rozwozi paliwo, powiedział, nie zabraknie, Adrian. To tylko jest ludzka panika, którzy wykupują ze stacji i dlatego brakuje, bo jak jest kolejka i każdy wykupuje mauzery po 1000 litrów, to wiadomo, że zaraz zabraknie, jak nie ma nagle dostawy, no nie? Dlatego nie możemy panikować, nie wykupujmy od razu, bo później kierowcy ciężarówki zabraknie i będzie czekał, kurde, cały dzień na paliwo i żywności nie dowiezie na czas. Właśnie córeczka mi dzisiaj pomaga we wszystkim, w działaniu, to jeszcze do teściów podjeżdżamy do bloków. Dajemy kuchenkę gazową, po łóżko przyjadą w poniedziałek, bo do busa teraz łóżko się nie zmieściło, dlatego, czekaj, oni nie tutaj zaparkują, dlatego wydajemy później następne rzeczy. Dobra, w dupie mam tutaj stanę. To jest ważniejsza akcja niż teraz stawanie sobie.
Maja została tam w domu.
Nie, jest tutaj też.
Bo mówię, telefon ten jest. Zostawił. O, tak.
Zamknij te drzwi.
No, o.
No jest leciutka.
No jest lekko.
Widzisz? Jest kuchnia gazowa, jest leciutka. Tylko butlę załatwić i dziadu przyjdą.
Dziękuję.
I tu są takie jakby z foteli też, nie? Ale to się przydadzą, to że...
A no pewnie, że tak.
Dobra, to wywal. Tu jeszcze żelazko, nie wiem, czy możesz.
Super, fajnie.
Teraz jakby ktoś na przykład z oglądających chciał wesprzeć tą całą akcję, bo ty robisz tą zbiórkę, to gdzie musi się zgłosić?
Do mnie.
Do ciebie.
Do mnie.
Jak coś, to zostawię twój profil, czy link do twojego Instagrama, czy Facebooka?
Tak. Facebooka.
Facebooka w opisie. Jak coś pamiętajcie, jakbyście chcieli pomagać, to w okolicy Łodzi. Kasia robi całą zbiórkę, ma garaż, wszystko pakuje, później będzie rozdawała, no nie?
A no jak?
Pocześnie.
Dwojenne, ale dobre.
Takie są najlepsze właśnie, no nie? Dobra, tutaj wrzucajcie i... Najbardziej to mi szkoda dzieci. Jak te widzę te zdjęcia, jak te dzieci płaczą, jak matki biegną z dziećmi na rękach. Masakra. Dlatego jak możemy, to wspierajmy uchodźców, pomagajmy im jak tylko możemy. Nawet widzieliście, no nie? Takie rzeczy jak dzisiaj ja, pralka, lodówka, miałem to. To mówię, dobra, ja to mam.
Całe szczęście, że tego nie sprzedałem komuś, no bo miałem to sprzedać wcześniej, wstawić na OLX-a, tak dalej, za parę groszy komuś opnąć, nawet za pół darmo, czy za darmo, ale mówię, kurczę, super, że tego nie zrobiłem, bo teraz mogę chociaż tą pomóc, zebrać. Wszystko dzisiaj, bus przyjechał, zabraliśmy wszystko, jeszcze łóżko mają jutro, bo się łóżko nie zmieściło, no bo żoną stwierdziliśmy tak, mamy dwa łóżka, jest nas pięcioro, no to tak, weźmiemy małą do nas, a starsza będzie spała sobie najwyżej z tą z Polą na jednym łóżku i się spokojnie pomieścimy, bo te łóżko dość duże mamy, dlatego widzicie, no nie, dwa łóżka, jesteśmy w piątkę, spokojnie sobie damy radę. Dlatego jak możecie, to też zróbcie taką akcję podobną w waszej miejscowości. I u nas jest taka akurat sytuacja, że są mieszkania komunalne, z tego co słyszałem, i po prostu są, wiadomo, no nie, w tam gorszym stanie, ale są. I tam po prostu tą lodówkę, co dałem, te łóżko, wszystko tam się wpakuje i jutro już nadjeżdżają właśnie, z tego co wiem, rodziny, czyli kobiety z dziećmi, bo mężów nie ma, bo są na wojnie, kobiety z dziećmi już będą mieli tą lodówkę, będą mieli pralkę, będą mieli to, jakieś takie warunki do życia będą mieli. No jak możecie, to udostępnijcie ten film, pokażcie, że takimi rzeczami też możemy pomagać. Do tego zostawcie, nie wiem, lajka, czy w dół, czy w górę, to już obojętne, także po prostu ten zasięg tego materiału zwiększy, żeby pokazać jak największej liczbie osób. Jak również zostawcie komentarz dla zasięgu, ale nie proszę tutaj o subskrypcję. Nie wypada na takim materiale prosić o subskrypcję. Zawsze powtarzam, jeśli podoba filmik, zostaw łapkę w górę, subskrybuj. Nie, tutaj nie proszę o subskrypcję. Tutaj proszę tylko po prostu o to, żeby pokazać, czy udostępnić ten materiał, czy tak, że jednak warto pomagać, moi drodzy. Bo widząc właśnie matki z dziećmi, które nie mają mężów, pojechali walczyć o wolność Ukrainy, normalnie krew zalewa. Krew zalewa i łzy w oczach, kuźwa, normalnie człowiek ma. Jak to wszystko jest okrutne, tak? Ja mam trójkę dzieci, dlatego możecie mnie zrozumieć, jakie mam teraz odczucia, tak? Ja mam trójkę dzieci i w takiej sytuacji wiem, co te rodziny czują. Dlatego to są ciężkie chwile, ale słuchajcie, też nie możemy wpadać w panikę, jak z tym paliwem. Kurde, jak wam wcześniej wspomniałem, normalnie jak widziałem te filmiki, gościu podjeżdża z przyczepką, Mauser, bańki i tak dalej, bo zaraz paliwa nie będzie. A mój znajomy nagrał filmik, zatankował tylko 8 litrów, bo już zabrakło paliwa na stacji. A jechał ciężarówką, wiózł żywność. Wiózł żywność, miał rezerwę paliwa, zatankował tylko 8 litrów, bo paliwa nie było. Bo oczywiście paliwa nie zabraknie, no ale jak wcześniej wspomniałem, kurde, cały dzień i całą noc każdy po paliwo, a dostawa jest na przykład później na południe, no to automatycznie wiadomo, że tego paliwa zaraz zabraknie na tej stacji, a każdy go wykupuje. A ludzie już straszą, panikują, że paliwa nie będzie. To paliwo będzie. Mój szwagier pracuje na stacji i powiedział, nie bójcie się, to paliwo jest, tylko my nie zdążamy z dostawą, bo każdy raz wykupuje to paliwo i chowają po kątach. <laughs> Kuźwa mać. A później kierowcy, którzy jadą z żywnością, z potrzebnymi rzeczami, tankują auto, bam, nie ma paliwa i ono w połowie stoi, bo nie ma paliwa, nie ma gdzie kupić. Dlatego nie panikujmy, zostawmy zimną głowę, I tak dalej. Oczywiście zabezpieczmy się jakimś tam pełnym zbiornikiem, czy jakimiś tam ilościami odpowiednimi, ale bez paniki. Bo jak będziemy panikować, to co ją robi, co ją robi, co ją robi, no to w końcu nic nie zrobimy. Tylko zrobimy jeszcze gorzej innym <laughs> i tak dalej, a później zapakujemy się tym paliwem, a później no co, znowu wszystko zostanie. Dlatego trzeba zachować zimną głowę, lepiej skupić się na działaniu, na pomaganiu, na wspieraniu się wzajemnie, niż właśnie tego typu. To co? Ja teraz działam, jadę po rodzinkę, bo już to wszystko ogarnęliśmy. Jadę po rodzinkę, zbliża się godzina 19, idzie dzisiaj to na pełnych obrotach, sobota zleciała, zakupy ogarnięte, jutro niedziela. No i w trasę i będę chciał ogólnie live'a zrobić też, nie wiem, czy jutro mi się uda, jak czas pokaże, to jak czas pozwoli, to live'a jutro zrobię odnośnie i będziemy, wtedy mogę poprosić o donaty, bo zrobimy wspólną akcję, tak? Ale wcześniej, jak dobrze wiecie, ja o donaty nigdy nie prosiłem, bo ja powiedziałem, że pieniądze niech będą dla potrzebujących. Ja mam ręce i nogi, ja nie potrzebuję. Teraz są potrzebujące, więc takie donaty i takie live będę starał się robić częściej właśnie, żeby to miało ręce i nogi, żeby też żebyśmy zebrali wspólną pulę razem i przekazali. W takim razie trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie i pomagajmy tym, którzy naprawdę tego potrzebują. Hej!